Witajcie, kochani, w kolejnym spotkaniu z cyklu Totalna Biologia w Praktyce. Wasza obecność na żywo to dar, wspólny puls, który nadaje temu programowi rytm i sens. Nowi widzowie, zajrzyjcie koniecznie do wcześniejszych odcinków. Tam bije serce całej tej wiedzy. Subskrybujcie nasz kanał, polubcie dzisiejszy odcinek i podzielcie się komentarzem, bo to, co wspólnie tworzymy, rodzi się dzięki Wam. Dzisiejszym tematem będzie zapalenie oskrzeli. Porozmawiamy, kiedy gniew zaczyna mówić przez ciało. W totalnej biologii oskrzela są miejscem kontaktu z otoczeniem, a także kanałem wyrażania emocji, szczególnie tych, które zostały zatrzymane. Zapalenie oskrzeli często pojawia się wtedy, gdy w człowieku narasta gorący gniew, frustracja lub poczucie niesprawiedliwości, którego nie można było wypowiedzieć lub wyrazić. Ta wewnętrzna temperatura emocji zaczyna rozgrzewać wnętrze, dosłownie i symbolicznie. Ciało płonie, bo nie zostało, nie zostało, nie dostało pozwolenia, aby słowa zapalne wydostały się na zewnątrz. Zastanówmy się przez chwilę, co oznacza gniew w totalnej biologii i jak działa na oskrzela. Mamy tutaj do czynienia z czterema rodzajami konfliktu. Jest to konflikt niewypowiedzianego buntu. Zapalenie oskrzeli często odzwierciedla sytuację, w której człowiek nie może czegoś powiedzieć, musi tłumić swoje zdanie. Czuje, że coś jest nie tak, ale nie może protestować. Dusi w sobie słowa, które paliły usta. Ten gniew zaczyna pieścić oskrzela płomieniem frustracji. Po drugie, konflikt niezgody na czyjeś zachowanie. Ciało reaguje szczególnie wtedy, gdy ktoś przekracza granice, ktoś narzuca swoją wolę, pojawia się poczucie niesprawiedliwości, sytuacja budzi sprzeciw, ale trzeba milczeć. Oskrzela stają, stają się wtedy miejscem wewnętrznego krzyku. Trzeci konflikt to konflikt chcę wyrzucić to z siebie. Kaszel to próba wypchnięcia energii gniewu. Gorączka rozpala emocje. Świszczący oddech powoduje napięcie wywołane konfliktem. Ciało próbuje zrobić to, czego psychika nie zrobiła. Wyrzucić coś, co stało się nie do zniesienia. I czwarty konflikt to konflikt ochrony. Gniew zamiast bezsilności. Czasem zapalenie oskrzeli pojawia się wtedy, gdy ktoś zranił, ktoś zawiódł, ktoś przekroczył nasze granice, a człowiek był zbyt słaby, by się przeciwstawić. Gniew staje się zbroją, którą ciało podpala od środka.
A jak pracować z gniewem według totalnej biologii? Proponuję Wam pięć podstawowych kroków. Po pierwsze, ćwiczenie wypuszczam słowa, które zatrzymałem. Trwa to trzy minuty. Usiądź w spokojnym miejscu, weź głęboki wdech i na wydechu powiedz cicho lub w myślach: pozwalam sobie mówić. Mój głos ma znaczenie. To uwalnia energetyczną blokadę w okolicy oskrzeli. Po drugie, zastosuj technikę kartki. Rozładuj emocje bez szkody. Napisz jedno zdanie. Jestem zły, zła, bo... I dokończ je kilkanaście razy. Nie cenzuruj. Wszystko ma prawo wyjść. Potem kartkę podrzyj lub spal. To symbolicznie uwalnia gniew. Po trzecie, uwalnianie poprzez ruch. Strząśnij ogień z ciała. Stań prosto. Potrząśnij dłońmi, rękami, barkami, jakbyś chciał, chciała strząsnąć istniejący gniew ze swego ciała. Oddychaj swobodnie. Powtarzaj. Gniew odpływa. Oddech wraca. I tak aż do momentu, gdy poczujesz zupełne rozluźnienie. Możesz również zastosować mantrę dla oskrzeli. Powtarzaj na spokojnym oddechu. Uwalniam gniew, który mnie pali. Wybieram spokój i wyrażenie siebie. A w piątym kroku zadaj pytanie podświadomości. Zamknij oczy i zapytaj, kto lub co rozpalił we mnie gniew, którego nie mogłem, nie mogłam wyrazić. Pierwsza odpowiedź wskaże źródło konfliktu. I to w zasadzie na zakończenie należy jeszcze zaznaczyć, co uzdrawia oskrzela. Totalna biologia wskazuje, że uzdrowienie zaczyna się od nazwania prawdziwego źródła gniewu, dopuszczenia go do świadomości, wyrażenia emocji w bezpieczny sposób, przywrócenia sobie prawa do granic i głosu. Gdy gniew zostanie zauważony i wypuszczony z ciała, oskrzela przestają być piecem, a oddech odzyskuje płynność. Ten odcinek pokazuje, że zapalenie oskrzeli w ujęciu totalnej biologii często wynika z tłumionego gniewu, sprzeciwu lub niewyrażonej frustracji, która rozgrzewa ciało od środka.
Odcinek ten wyjaśnia, jak niewypowiedziane emocje, poczucie niesprawiedliwości czy brak możliwości postawienia granic prowadzą do blokad w oskrzelach. W części praktycznej prezentuję techniki uwalniania gniewu, odzyskiwania głosu i przywracania swobodnego oddechu. Pamiętaj, w Iskra Życia T V każdy temat opracowujemy osobiście z serca i bez użycia sztucznej inteligencji. Opieramy się temu trendowi, który jest tak bardzo powszechny. Jesteśmy autentyczni. Nasza misja to dostarczanie Ci konkretnych, sprawdzonych rozwiązań dotyczących zdrowia, rozwoju osobistego i szeroko rozumianej duchowości. Nie przegap kolejnego odcinka. Spotkamy się punktualnie o osiemnastej, by porozmawiać na temat płuca, świątynia wolności i przestrzeni w naszym ciele. Zapraszam Cię do obejrzenia całości nagrania. Przeczytaj i skomentuj najnowszy wpis na naszym blogu iskra życia kropka t v łamane przez blog. Dziękuję za dzisiejszą obecność. Do zobaczenia punktualnie o osiemnastej. Mówił Marek Zadęcki.